Biorąc pod uwagę emocje wyczuwalne na trybunach jeszcze przed spotkaniem, dziś szykuje nam się starcie piłkarskich gladiatorów. Polska dosłownie za chwilę zmierzy się z Niemcami. Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Mecz dla Państwa komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A dziś mamy dla Państwa interesujący mecz grupowy tych rozgrywek pucharowych. Reprezentacja Polski zmierzy się z Niemcami.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
A oto skład reprezentacji Polski. Wydaje mi się, że będą tu grać w ustawieniu 1-5-3-2.
Zdecydowanie stawiają na grę środkiem. W tej strefie mamy w sumie aż 8 graczy. Jest tu gęsto, więc powinniśmy się spodziewać krótkich podań. Na bokach zostaje tylko dwóch piłkarzy, którzy formalnie są obrońcami, ale będą zmuszeni operować na całej długości boiska. To może ograniczać możliwości rozciągnięcia gry.
A oto w jakim składzie zagra dziś reprezentacja Niemiec. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu 1-5-3-2, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Florian Wirtz. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Uwaga, będą prowadzić! Jest Robert Lewandowski! Otwiera wynik spotkania. On jest po prostu niezawodny.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. A Lewandowski okazji z takiej odległości nie zwykł marnować i pewnie skierował piłkę do siatki.
Florian Wirtz. Slisz. I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać.
Co za błąd teraz, stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Piłkę ma teraz Kimmich. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Niemcy mają szansę na doprowadzenie do wyrównania. Rożny zawsze jest taką okazją. I tego właśnie potrzebowali Niemcy. Mają tę upragnioną bramkę.
Przyjrzyjmy się na powtórce, co tutaj zrobili po tym wznowieniu z narożnika boiska. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. Z piłką Robert Lewandowski. Jest za linią obrony, uwaga! Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
Popatrzmy raz jeszcze na to piękne wykończenie. Pomimo nieustannych prób obrony udało się wypracować pozycję i oddać piękny strzał.
Znowu gramy. Rywale odskakują Niemcom na jednego gola. Tylko minuta dodatkowego czasu. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Rozpoczynamy drugą połowę. Wszyscy jesteśmy ciekawi, jaki plan na wyrównanie ma zespół Niemiec. Piłka wybita spod nóg rywala. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. Co można o tym powiedzieć? Nieudana akcja i tyle. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Slisz. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Rywale odbierają piłkę biało-czerwonym.
Jamal Musiala. Strata piłki. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Naciskają. No i odjechał teraz z piłką. Czy trafi? Gol, proszę Państwa, gol! Była jedna bramka przewagi, a teraz prowadzą już dwiema.
Popatrzmy ponownie. Jeśli ktoś pozwala sobie zabrać piłkę niedaleko własnej bramki, to prosi się o kłopoty. I tak właśnie było w tym przypadku.
Florian Wirtz. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Dobrze blokuje to uderzenie. Jamal Musiala. Musiala traci piłkę.
Wichtige Durchsage, bitte ein
Okazja może być groźnie.
Ich wiederhole, bitte ein
Nie ma gola, tylko poprzeczka.
Bitte auf der Bank, danke.
Chwilowo alarm można odwołać. Rywal bez problemu odbiera im piłkę. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie.
Deutschland.
Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. Z piłką Robert Lewandowski. Dobrze wyjaśnia w szesnastce.
Toni Kroos.
Florian Wirtz. Brandt. Podanie dociera do Brandta. I z piłką u nogi teraz Kroos. Strzał teraz! Niezła próba, ale trzeba by tu chyba trochę szczęścia i bramkarskiej pomyłki jednak. Udana obrona. Widać, że takie interwencje ma opanowane do perfekcji. Joshua Kimmich przy piłce. Rüdiger ma piłkę przy nodze. Joshua Kimmich raz jeszcze. Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada! Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Złapią kontakt! Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Sędzia kończy to spotkanie. Bardzo dobry początek rozgrywek. Pierwszy mecz i od razu pierwsze zwycięstwo.
Najlepszy możliwy początek rozgrywek. Zasłużone 3 punkty. Wszyscy w zespole.